Dominik Wardzichowski, jesteśmy tuż po konferencji selekcjonera Michała Probierza, ze mną Maja Strzelczyk, TVP Sport. Cześć, Maju.
Cześć, dzień dobry.
Jak oceniasz tę konferencję selekcjonera Michała Probierza? Chyba bardzo rzeczowa, wyjaśnił to, co było do wyjaśnienia. No i też wiemy, jakie problemy reprezentacja Polski ma przed Euro 2024, bo tych kontuzji jest tyle, że chyba nikt się nie spodziewał, że będą aż takie problemy zdrowotne.
Tego pewnie nie, natomiast ja spodziewałam się, że ta konferencja będzie tak wyglądać ze względu na to, że wczoraj w zasadzie konferencji nie było, była tylko wypowiedź trenera Probierza i wytłumaczenie, dlaczego nie będzie pytań. Było bardzo dużo nerwów. Myślę, że można powiedzieć, że trener był wczoraj zdruzgotany tym, co się wydarzyło. Dzisiaj już ponownie taki większy spokój od niego płynie. No problemy oczywiście są, ale tak jak słyszeliśmy, teraz pomimo tych problemów jedzie z kadrą, więc pewnie tam kwestia kilku dni, żeby się zregenerował. No oczywiście najbardziej szkoda Arka Milika, bo to, co mu się przytrafiło, można śmiało określić tragedią, natomiast już wczoraj było wiadomo, że nie ten najczarniejszy scenariusz się ziścił, więc jakieś plusy są na tle tych wielu minusów. No i oczywiście ten największy plus na tle tego nieszczęścia to Kacper Urbański, który dostał szansę w zasadzie od samego początku meczu i wykorzystał ją w 100%, zaprezentował się świetnie. Jestem pod wrażeniem tego chłopaka i nie tylko pod wrażeniem tego, jak on grał, jak chciał grać, tylko też tego, jaki spokój zaprezentował i naprawdę to jest niesamowite. Zresztą też w wypowiedziach to było widać wcześniej na vlogach Łączy Nas Piłka, potem sama miałam okazję z nim porozmawiać po meczu. Dokładnie ta sama sytuacja, no i na boisku, jak profesor po prostu się zachowywał, w dodatku taki narwany profesor, bo widać było, że on cały czas tę piłkę chciał dostawać, cały czas się pokazywał do gry, więc myślę, że to jest przyszłość naszej reprezentacji i tutaj będzie miał trener Probierz zagwozdkę, bo te pierwsze 30 minut meczu wczorajsze było naprawdę dobre w wykonaniu naszej kadry, która w dość eksperymentalnym składzie przecież rozpoczęła to spotkanie, więc tutaj pewnie będzie parę znaków zapytania, jak się zaprezentować. Pewnie odpowiedzi przyjdą po tym poniedziałkowym meczu z Turcją.
Lubimy takich piłkarzy, którzy pokazują się do gry, którzy szukają takich technicznych rozwiązań. Powiedziałaś o tym, że Kacper Urbański jest takim piłkarzem. Myślisz, że to może być objawienie Euro 2024? Bo ja pamiętam Gary'ego Linekera, który w trakcie Euro 2016 tweetował o Bartoszu Kapustce. Czy to może być podobna droga?
Zdecydowanie. Ja myślę, że on już jest takim objawieniem, biorąc pod uwagę ilość pozytywnych komentarzy, które się pojawiło w sieci po tym wczorajszym jego występie. Oczywiście to jest mecz towarzyski, ale myślę, że dla chłopaka, który debiutuje z orzełkiem na piersi, to nie ma to aż takiego znaczenia, czy jest to mecz towarzyski, czy nie. Zresztą nawet w wypowiedzi było coś takiego, że on mówił, no teraz przynajmniej mecz z Turcją, później jeszcze Euro, tak jakby to Euro nie było rzeczywiście aż tak ważne jak te mecze towarzyskie, więc Ja myślę, że on będzie się bardzo podobnie prezentował podczas tego Euro i to wystarczy do tego, żeby był objawieniem tego turnieju.
Wspomniałaś też o tym dramacie Arkadiusza Milika, to jest piłkarz, który traci drugie Mistrzostwa Europy, bo pamiętamy taką sytuację też w trakcie tego przesuniętego Euro w 2021 roku, ale też myślę, że piękne sceny po tej sytuacji, po tej kontuzji, kiedy Wojciech Szczęsny i Robert Lewandowski zeszli z Arkiem Milikiem do szatni i go wspierali. Ty jesteś zazwyczaj blisko murawy, widzisz te sceny. Widziałaś, jak to wyglądało? Co tam się działo? Czy Robert Lewandowski i Wojtek Szczęsny wspierali bardzo mocno Arka Milika?
Nie, nie, nie. Ja niestety nie mam wglądu w takie rzeczy i zresztą też myślę, że to są takie sprawy, które powinny zostać pomiędzy chłopakami. Po meczu zresztą też Robert długo rozmawiał z Arkiem, bo Arek tam był przy szatniach i no myślę, że super. No zresztą widać, że są fajnym zespołem, że jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Ja dawno nie widziałam takiej kadry, naprawdę. I być może nie każdy chętnie to przyzna, że bywało różnie i nikt nie wskaże palcem na te najgorsze lata reprezentacji, jeżeli chodzi o porozumienie w zespole. Natomiast teraz myślę, że tak jak kiedyś mówił Wojtek Szczęsny o tym, że ta kadra 2016 to była ta z najfajniejszą atmosferą, to myślę, że urosła jej spora konkurencja, bo naprawdę widać, że chłopaki się bardzo lubią. I ja jestem skłonna powiedzieć, aczkolwiek mam duszę romantyczki, natomiast uważam, że przekłada się to na boisko i było widać efekty tej współpracy poza nim, także właśnie na murawie.
To na co stać tę romantyczną reprezentację Polski na Euro 2024, biorąc pod uwagę, jak mamy ekstremalnie trudną grupę?
Ja myślę, że nie ma sensu mieć za wysokich oczekiwań i myślę, że nikt ich nie ma i to może troszeczkę naszej kadrze pomagać, ponieważ nie gramy pod taką presją, chociaż wydaje mi się, że po takim występie z Ukrainą te apetyty zaczęły wzrastać wśród Polaków, więc teraz może więcej śmiałków z nadziejami na wyjście grupy by się znalazło, być może takich niekoniecznie przyznających się do tego, natomiast ja zawsze wierzę, choćby nie wiem, co się działo, więc ja mam zawsze takie te romantyczne scenariusze w głowie, że to będzie taki niesamowity moment, że wyjdziemy z tej grupy, że w ogóle w jakiś spektakularny sposób pokonamy, na przykład Francję, o, przepraszam cię bardzo. I że będzie to coś, czego nigdy nie zapomnimy. Zresztą ja mam bardzo dobre wspomnienia, odkąd zaczęłam pracować z kadrą, a przecież to dopiero mój początek. Nie? Od niedawna jestem w TVP. Pierwszy mecz to Estonia, też nie można narzekać. Drugi to mecz z Walią w Cardiff. No i sam przyznasz, że tam emocje sięgnęły zenitu, natomiast te pozytywne na koniec i łzy szczęścia to było coś niesamowitego, więc mnie trochę nasza kadra zdążyła przyzwyczaić przez ten krótki czas do tego, że kończy się to wszystko dobrze i jako że to będzie mój pierwszy turniej, na którym będę pracować, to wierzę, że niezapomniany i że wydarzy się coś absolutnie nieprawdopodobnego tam.
To może nie selekcjoner Probierz, tylko ty jesteś tym talizmanem reprezentacji Polski, no bo baraże udane, to teraz liczymy na udane Euro.
Owszem, rozważam <laughs> taką możliwość. Nawet dyskutowaliśmy na ten temat z trenerem Probierzem. Być może tutaj siły się rozkładają. Oczywiście mówię to Z przymrużeniem oka chciałabym, żeby tak było, więc jeżeli tylko nadamy temu mocy i to będzie działać, to nigdy tej kadry nie opuszczę już.
To tyle Maja Strzelczyk, talizman reprezentacji Polski. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.